Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie troszkę porozmawiamy na temat umów, a tak konkretnie nad możliwością ich zamiany, zmiany, rozwiązania w oparciu o, powiedzmy, obecną sytuację epidemiologiczną. Zapraszam na odcinek. No proszę Państwa, generalnie tak, co najmniej powiedzmy od lutego tego roku, a w zasadzie większość przypadków od marca, no to bardzo dużo się słyszy o możliwości powiedzmy powoływania się na tak zwaną siłę wyższą. No czym to jest siła wyższa i czy można po prostu na nią się powołać w przypadku takich normalnych umów, w takim normalnym obrocie gospodarczym, który mamy. Więc w rozumieniu prawa cywilnego siła wyższa to jest zdarzenie, zjawisko, sytuacja lub stan o określonych cechach, które muszą wystąpić łącznie. Czyli jakby mówiąc ogólnie, muszą wystąpić jakby trzy cechy, które mają charakter przede wszystkim zewnętrzny, czyli pochodzą spoza powiedzmy wpływu tej danej osoby, która się powołuje na ten stan siły wyższej. Po drugie, nadzwyczajny, czyli są rzadkie i trudne do przewidzenia. I po trzecie, przemożny, czyli one są niemożliwe do opanowania, czyli to nie jest taki typowy przestój, który mamy do czynienia czasami w przypadku działalności przedsiębiorstw, że po prostu mamy czasami okresowy spadek zamówień. Nie, to jest po prostu coś, co jest niemożliwego do przewidzenia, niemożliwego do przygotowania się na to nawet. No i powiedzmy tak, jakby co do zasady takie zjawisko powiedzmy epidemii teraz spełnia powiedzmy te zasady. No i tym bardziej biorąc pod uwagę okoliczność, że bardzo wiele branż dotknęło ograniczenia bądź wprost zakazy prowadzenia działalności, więc powiedzmy na ten stan siły wyższej zawsze można się powoływać. Z tym, że tak, z tym, że w przypadku umów mamy jakby podstawowym powiedzmy możliwością powołania się chociażby na ten stan, nazwijmy to siły wyższej, czyli tak zwanym nadzwyczajne zmiana okoliczności, to mamy określone w artykule 357 znaczkiem 1 i zgodnie z artykułem 357 Kodeksu Cywilnego, jeżeli z powodu nadzwyczajnej zmiany stosunków spełnienie świadczenia połączone z nadmiernymi trudnościami albo groziłoby jednej ze stron rażącą stratą, czego strony nie przewidziały przy zawarciu umowy, sąd może po rozważeniu interesów stron, zgodnie z zasadami współżycia społecznego, oznaczyć sposób wykonania zobowiązania, wysokość świadczenia lub nawet orzec o rozwiązaniu umowy. Rozwiązając umowę, sąd może w razie potrzeby orzec o rozliczeniach stron, kierując się zasadami określonymi w zdaniu poprzedzającym. No i tak, no i proszę Państwa, jakby co do zasady właśnie ten 357 znaczkiem 1 Kodeksu Cywilnego to się stosuje do jakby do takich umów ciągłych, czyli powiedzmy typowych powiedzmy umów na przykład najmu, które przedsiębiorcy zawierają na przykład z właścicielami nieruchomości, co do lokalu, w którym prowadzą własną działalność gospodarczą, albo stale dostarczają powiedzmy jakiś tam produkt czy usługi i w związku powiedzmy z wystąpieniem tej chociażby siły wyższej, no nie są w stanie spełnić tego świadczenia.
na chwilę obecną. No i tutaj właśnie jest taki mały haczyk, że na to się można powołać jedynie powiedzmy przed sądem. I to jedynie sąd może zmodyfikować taką umowę albo orzec nawet o jej rozwiązaniu. Więc no tutaj, proszę Państwa, do momentu wydania wyroku przez sąd, no to umowa nadal obowiązuje. Proszę Państwa, a co w wypadku, jeżeli mamy takie zobowiązanie, powiedzmy, no jednorazowe, czyli na przykład ktoś zawarł, powiedzmy, na przykład umowę o organizacji, na przykład o wesela, czy powiedzmy jakiejś innej uroczystości rodzinnej, a w związku z tym, że powiedzmy przedsiębiorca, z którym zawarł umowę, na przykład no nie może tej umowy zrobić ze względu na ograniczenia. Albo co bardziej istotne, powiedzmy, jeżeli my sobie zakładaliśmy uroczystość powiedzmy na 200 osób, a nagle przedsiębiorca oświadcza, że może Wam zorganizować jedynie na 25 osób, bo dotknęły go takie ograniczenia związane z tymi restrykcjami rządowymi. No i proszę Państwa, generalnie też jest na to odpowiedź właśnie w kodeksie cywilnym, ale to trzeba z tego skorzystać, więc tutaj nie ma jakby rodzaju takiego automatu. No i tutaj, proszę Państwa, stosujemy odpowiednio przepis albo artykuł 493 Kodeksu Cywilnego, ewentualnie 495. No i proszę Państwa, no i tutaj no przede wszystkim generalnie 400 mamy albo ten 493, albo 495. Natomiast w większości przypadków będziemy stosowali artykuł 495 Kodeksu Cywilnego, zgodnie z którym jeżeli jedno ze świadczeń wzajemnych stało się niemożliwe wskutek okoliczności, za które żadna ze stron odpowiedzialności nie ponosi, strona, która miała to świadczenie spełnić, może żądać świadczenia wzajemnego, a w wypadku, gdy już otrzymała, obowiązana jest do zwrotu wedle przepisu o bezpodstawnym wzbogaceniu. Paragraf drugi. Jeżeli świadczenie jednej ze stron stało się niemożliwe tylko częściowo, strona ta traci prawo do odpowiedniej części świadczenia wzajemnego, jednakże druga strona może od umowy odstąpić, jeżeli wykonanie częściowe nie miałoby dla niej znaczenia ze względu na właściwości zobowiązania albo ze względu na zamierzony przez stronę cel umowy, wiadomy stronie, której świadczenie stało się częściowo niemożliwe. Proszę Państwa, no i tutaj przede wszystkim mam ten paragraf drugi, czyli tak jak mówiłem, mamy taką sytuację, chociażby tego wesela, o którym mówiliśmy. Chcieliśmy sobie zorganizować, powiedzmy, to wesele na 300-200 osób, a nagle się okazuje, że no możemy zrobić tylko na 20 czy na 25. No to wiadomo, że to już coś takiego nas nie zadowala. No i proszę Państwa, i to jest akurat przepis, w podstawie którego przysługuje powiedzmy takiej osobie odstępującej od umowy, osoba, której to świadczenie stało się, że tak powiedzmy, zbędne, czyli powiedzmy to no osoba, która nie jest już zainteresowana taką mniejszą imprezą po prostu, no to może po prostu od tej umowy odstąpić bez żadnych konsekwencji. Czyli po złożeniu takiego odstąpienia, no to zarówno zwrotowi podlegają zarówno zaliczek, zadatek jakikolwiek i tak dalej, więc no tutaj nie ma możliwości powiedzmy go zatrzymania w żaden tam sposób. Odstąpienie no to się traktuje, że po prostu tej umowy w ogóle nie było. Więc nawet powiedzmy ewentualne zapisy umowne, które byłyby mniej korzystne dla powiedzmy osoby odstępującej na podstawie artykułu 58 Kodeksu Cywilnego są po prostu no, nieważne, więc to jest, ten przepis ma charakter taki bezwzględny. Dobrze, i proszę Państwa, no ale z drugiej strony, no co przysługuje w takiej powiedzmy sytuacji tej osobie, nazwijmy to w pewnym sensie pokrzywdzonej, która w ten sposób traci swojego kontrahenta, której zostało złożone takie oświadczenie o odstąpieniu, no to proszę Państwa, no to jest akurat generalnie aktywizuje się w tym momencie odpowiedzialność odszkodowawcza Skarbu Państwa na podstawie artykułu 417 Kodeksu Cywilnego, więc no po prostu takiej stronie, takiemu przedsiębiorcy będzie przysługiwało roszczenie odszkodowawcze, od Skarbu Państwa, no i będzie mogła po prostu żądać na drodze sądowej zapłacenia odpowiedniego odszkodowania przez powiedzmy Skarb Państwa za te wprowadzone restrykcje rządowe, przez co straciła swoich klientów i kontrahentów. No i proszę Państwa, no i tak w skrócie tyle na ten temat. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadajcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Jeżeli podoba Wam się odcinek, uważacie, że przekazujemy Wam cenną wiedzę, stawcie subskrypcję, a ja tymczasem pozdrawiam.